Dzisiaj mam dla Was coś naprawdę malutkiego, ale zaskakująco mocnego. MagicX Mini Zero V2 to kieszonkowa konsolka z Androidem i ekranem 2,8 cala, która obiecuje, że odpalimy na niej wszystko. Od NES-a i SNES-a przez GBA i PS1, aż po Nintendo 64 czy nawet PSP. Waży zaledwie 129 gramów, ma wbudowaną baterię 2900 mAh i według producenta wytrzyma do 7 godzin grania. Brzmi świetnie, ale czy w praktyce faktycznie daje radę? Ale zanim przejdziemy do testów, zobaczmy, co dostajemy w pudełku. Oczywiście sama konsola, do tego kabel USB-C do ładowania, szkło hartowane na ekran, a nawet opaskę na rękę, żeby łatwiej było nosić sprzęt w podróży. Zestaw jak na tak małe urządzenie całkiem kompletny. Jeśli chodzi o jakość wykonania, to konsolka pozytywnie zaskakuje. Plastiki są matowe, solidne, nic nie trzeszczy przy ściskaniu i całość nie sprawia wrażenia taniej zabawki. Sprzęt jest lekki, ale dobrze spasowany, a zaokrąglone krawędzie sprawiają, że wygodnie leży w dłoni nawet przy dłuższej sesji. Jeśli chodzi o porty, mamy dwa wejścia USB-C. Jedno głównie do ładowania, drugie do transferu danych czy podłączania akcesoriów OTG. I tutaj mała wada. Te porty służą wyłącznie do zasilania i komunikacji, a nie do wyjścia obrazu. Wiele konkurencyjnych retro konsol ma HDMI albo obsługuje tryb DisplayPort przez USB-C, więc można podpiąć je bezpośrednio do telewizora. Tutaj niestety tego brakuje. Mini Zero 28 V2 to sprzęt w 100% mobilny, bez opcji grania na dużym ekranie. Na plus po bokach znajdziemy aż dwa sloty na karty microSD. Do tego na dole obudowy mamy klasyczne gniazdo jack 3,5 mm, więc łatwo podłączyć słuchawki. Konsola MagicX Mini Zero V2 jest naprawdę malutka. Ma około 13 cm długości, 6,4 cm szerokości i 1,9 cm grubości, więc bez problemu mieści się w kieszeni spodni czy małej torbie. Dla porównania, Trimui Smart Pro to już sporo większy handheld, jego ekran ma praktycznie taki rozmiar jak cała obudowa Mini Zero. Innymi słowy, konsola Magic X jest wielkości samego wyświetlacza Trimui. Przyciski wypadają różnie i od razu widać, że to nie jest poziom topowych handheldów jak Anbernic czy Retroid, ale też nie ma tragedii. Zacznijmy od przycisków akcyjnych. Mają wyczuwalny klik i są dość sztywne, ale nie przesadnie. Po kilku godzinach grania palce się do tego przyzwyczajają. W platformówkach czy RPG-ach działa to bez problemu, ale przy szybkich grach akcji, gdzie trzeba spamować jeden przycisk, czuć lekki opór. D-pad to temat, który pewnie podzieli graczy. Jest naprawdę twardy i wymaga mocniejszego nacisku, więc w bijatykach jak Street Fighter czy Tekken można się męczyć z szybkim przełączaniem kierunków. Z drugiej strony taka sztywność daje poczucie precyzji. W Tetrisie czy grach, gdzie trzeba dokładnie ustawić klocek lub postać, ten D-pad sprawdza się bardzo dobrze. Analogowe gałki to zdecydowanie jeden z mocniejszych elementów Mini Zero V2. Chodzą płynnie, nie mają dużej martwej strefy i są zaskakująco wygodne jak na tak małą konsolę. W grach 3D sterowanie postacią wypada naturalnie i nie odczuwam martwych fragmentów ruchu. Górne przyciski R1 i L1 wypadają średnio. Mają wyczuwalny klik tylko w górnej części. Jeśli naciśniemy bardziej z boku, to przycisk wcale się nie klika.
Za to R2 i L2 są już dużo lepiej zrobione. Klikają równo na całej powierzchni i wygodnie się z nich korzysta. Oczywiście to nie są analogowe triggery znane z większości konsol, ale w retro sprzęcie to w pełni wystarczające rozwiązanie. Na plus trzeba też dodać, że wszystkie przyciski mają sensowną wysokość. Nie są ani zbyt płytkie, ani przesadnie wystające. Dzięki temu całość zachowuje kompaktowy profil, a jednocześnie nie ma problemu z przypadkowymi wciśnięciami. I teraz ekran. Mimo że ma tylko 2,8 cala, jest to naprawdę mocny punkt tego urządzenia. IPS z pełną laminacją OCA daje świetne kolory i kontrast, a rozdzielczość 640 x 480 w proporcjach 4:3 idealnie pasuje do retro tytułów. Gry z NES-a, SNES-a, GBA czy PS1 wyglądają ostro. Piksele są wyraźne, a brak efektu rozciągania obrazu naprawdę cieszy. Kąty widzenia są szerokie, więc nawet patrząc pod lekkim kątem, obraz nie traci jakości. Jasność ekranu naprawdę robi wrażenie jak na tak małe urządzenie. Zobaczcie, tutaj gram w całkowicie ciemnym pomieszczeniu i obraz jest wyraźny. Kolory wyglądają bardzo dobrze. A teraz włączam mocną lampę doświetlającą i wciąż wszystko widać na ekranie. Bez problemu. Jasność jest więc spokojnie wystarczająca do grania w domu czy na dworze. Trzeba tylko pamiętać, że w RPG-ach z dużą ilością tekstu, czy w grach z Nintendo DS ekran 2,8 cala potrafi być ograniczeniem. Czcionki są po prostu bardzo małe. Do gier akcji, platformówek czy bijatyk sprawdza się jednak znakomicie. Konsolka działa na Androidzie 10, ale z autorskim launcherem o nazwie Dawn Launcher. Całość jest mocno uproszczona, nie ma typowego pulpitu jak w telefonie, tylko proste menu z podziałem na emulatory, aplikacje i ustawienia systemowe. Dzięki temu już po pierwszym włączeniu od razu wiemy, gdzie wejść, żeby uruchomić gry. Nie trzeba niczego dodatkowego konfigurować. Jeśli chodzi o łączność, mamy tutaj tylko Wi-Fi 2,4 GHz. To pozwala na pobieranie okładek, aktualizacji czy wgrywanie gier bez kabla, ale niestety brakuje Bluetootha. I to jest spory minus, bo w praktyce nie podłączymy do tej konsoli bezprzewodowych słuchawek ani pada. Pozostaje korzystanie z gniazda jack 3,5 mm lub wbudowanych głośników, które swoją drogą grają całkiem nieźle. W menu znajdziemy podział na różne platformy. Każda konsola ma swoją zakładkę, więc łatwo można przeskakiwać między SNES-em, GBA czy PS1. Do tego dochodzi dział z aplikacjami, gdzie mamy na przykład przeglądarkę internetową, galerię, odtwarzacz wideo czy dostęp do plików. W ustawieniach systemu możemy podejrzeć wersję Androida, ustawić jasność, język czy zarządzać kartami pamięci. Całość stoi na klasycznym Androidzie, więc w teorii można instalować dodatkowe aplikacje, np. alternatywne emulatory czy launchery. Zacznijmy od czegoś prostego, czyli klasyki 8-bitowej. Na pierwszy ogień idą gry z NES-a, Contra 1942 czy słynne czołgi z Battle City. Tutaj absolutnie nie ma się do czego przyczepić. Gry uruchamiają się natychmiast, animacje są płynne, dźwięk bez żadnych przycinek. D-pad daje sobie radę z szybkimi ruchami i strzelaniem, a obraz w 4:3 wygląda jak żywcem wyjęty z dawnych czasów. To jest poziom, którego można się spodziewać po każdym handheldzie, ale zawsze miło zobaczyć, że ta maleńka konsolka radzi sobie z retro bezbłędnie. Przechodzę więc poziom wyżej i odpalam pierwsze tytuły z PlayStation 1. Hydro Thunder. Dynamiczne wyścigi motorówek. Chodzi tutaj perfekcyjnie, zero chrupnięć, pełne 30 klatek na sekundę. Crash Bandicoot. Wiadomo, klasyk, działa płynnie. Kolory są żywe, a sterowanie przyjemne.
Motocross też bez najmniejszych problemów. Konsola nie ma żadnego kłopotu z emulacją PS1. Ale to dopiero początek, bo czas sprawdzić, co ta konsola naprawdę potrafi. Lecimy z Dreamcastem. Na pierwszy ogień Crazy Taxi. I tutaj szczęka trochę opada, bo gra trzyma stabilne 30 fps praktycznie cały czas. Żadnych poważnych spadków, żadnych freezów, po prostu płynna rozgrywka. Sonic Adventure również pokazuje moc. W lewym dolnym rogu widzicie licznik FPS i przez większość czasu jest to stabilne 30. Najniżej spadło mi chyba do 28, ale przy emulacji Dreamcasta to naprawdę znakomity wynik. Uznajmy, że działa to mega płynnie i stabilnie, co w sprzęcie tej wielkości i za takie pieniądze jest sporym zaskoczeniem. No i dochodzimy do prawdziwego bossa. Emulacja PSP. Zaczynam od GTA Vice City Stories. Jak pewnie wiecie, ta gra lubi przyciąć nawet na mocniejszych handheldach, ale tutaj przez całą rozgrywkę trzyma stabilne 30 fps. To naprawdę imponujące. Kolejna próba? Sega Rally. I znów niespodzianka, 30 fps jak skała, żadnych dropów. Potem odpalam Ghost Ridera i tu konsolka pokazuje pazur. Gra chodzi w 60 fps, zupełnie jak na oryginalnym sprzęcie. No i na sam koniec największy mocarz, God of War. Tu spodziewałem się, że będzie ciężko, ale okazuje się, że konsola daje radę. Przez większość czasu mamy 30 fps, czasami zdarzą się spadki do 26, ale wciąż jest to bardzo grywalne i na naprawdę wysokim poziomie. To dla mnie totalne zaskoczenie, bo nie spodziewałem się, że tak mały handheld poradzi sobie z God of War'em w tak płynny sposób. Na koniec warto wspomnieć o baterii, bo to zawsze kluczowy element w takich handheldach. MagicX Mini Zero V2 ma akumulator 2900 mAh i jego czas pracy mocno zależy od tego, w co gracie. Przy prostych tytułach z NES-a czy SNES-a, przy jasności ekranu ustawionej na około 30%, spokojnie można wyciągnąć nawet 6 godzin grania. Natomiast przy cięższych platformach, takich jak PSP czy Dreamcast, konsola radzi sobie przez około 2,5 do 3 godzin, co i tak jest niezłym wynikiem jak na tak małe urządzenie z Androidem. Na koniec śmiało mogę powiedzieć, że MagicX Mini Zero 28 V2 to dla mnie ogromne pozytywne zaskoczenie. Cena tej konsoli to okolice $70 bez żadnych kuponów, a dokładną aktualną cenę znajdziecie w linku w opisie filmu albo na stronie LowcyChin.pl. I w tej kwocie to naprawdę sztos, zwłaszcza jeśli szukacie czegoś małego, lekkiego i w pełni kieszonkowego, co bez problemu poradzi sobie z NES-em, SNES-em, GBA, PS1, a nawet z Dreamcastem i z PSP. Oczywiście nie jest to sprzęt idealny, brak wyjścia na TV i nie obsługuje Bluetootha, więc słuchawki trzeba podłączyć na kablu. Ale jeśli chcecie kompaktowego handhelda, który daje masę frajdy i świetnie radzi sobie z retro, to za te pieniądze trudno o coś lepszego. To jest po prostu mały, przenośny sztos. Przy okazji chciałbym Was serdecznie zaprosić do dołączenia do naszej grupy na Facebooku Retro Konsole Polska, w której znajdziesz dyskusje o najnowszych modelach i ich funkcjach, pomoc techniczną i porady od innych użytkowników, linki do okazji zakupowych i promocji, wymianę opinii na temat gier i emulacji. LowcyChin.pl Od teraz jako aplikacja dostępna w sklepie Play. Obserwuj najlepsze okazje i otrzymuj powiadomienia, gdy cena spadnie lub pojawi się nowy kupon. Wszystkie obserwowane okazje znajdziesz w dedykowanej zakładce, dzięki czemu masz je zawsze pod ręką. Pobierz już teraz. Link do aplikacji w opisie lub w sklepie Play.